No i Marek, po sąsiedzku przechodzimy do takiego, bym powiedział, już podsumowania właściwie tych, tych debat, które, które mieliśmy. I do ciebie takie pytanie dosyć szerokie, jako do osoby też, która pracowała w różnych sektorach rynków i po stronie T F I, i po stronie dystrybucji, i po stronie banku. Jak możemy połączyć właśnie te omówione strategie, pomysły, koncepcje, tak aby zadowolony był klient i aby chciał z nami długoterminowo być, inwestować i abyśmy mogliśmy wszyscy wspólnie razem dzięki temu rosnąć.
Kilkanaście lat temu, kiedy w jednym z dużych private bankingów zarządzałem sprzedażą, często trafiały, trafiali do mnie klienci tak zwani trudni albo w trudnej sytuacji, tam gdzie doradca sobie już nie radził. I miałem kiedyś takiego klienta, który był klientem stosunkowo młodym, miał około trzydziestu pięciu lat i miał portfel asset management, który był portfelem o ryzyku stabilnego wzrostu, czyli niezbyt agresywnym. Rynek spadł wtedy o dziesięć procent, czyli też nie za dużo. Ten portfel tego klienta spadł o trzy procent. Ten klient dzwonił do mnie codziennie, już do mnie, bo doradca już nie potrafił z nim rozmawiać, pytając, co zrobić, bo jego portfel spadł o trzy procent. Po trzecim czy czwartym dniu, jak klient mnie zapytał, co by pan zrobił na moim miejscu? Odpowiedziałem, na moim miejscu, czyli Marka Rybca, to bym ten portfel zostawił, bo on świetnie pracuje i się super zachował. Ale na pana miejscu wyszedłbym z tego portfela, bo żaden portfel, żadna strategia inwestycyjna nie jest warta takiego zdrowia, jakie pan poświęca. I tu jest clue, tak? Chodzi o to, że nie każda inwestycja jest dla każdego. I teraz przechodząc do inwestycji alternatywnych. Jeżeli przyjmiemy pewną tezę, że inwestycje alternatywne rozumiane jako nieruchomości, private debt, który się mega mocno rozwija, private equity, fundusze hedgingowe w długim terminie przynoszą wysoką stopę zwrotu, często wyższą niż inne klasy aktywów, ale też jeżeli przyjmiemy, że one są bardzo mocno zdekorelowane z głównymi klasami aktywów, czyli z akcjami i z obligacjami, to na bazie tych dwóch tez powinniśmy to włączyć do portfela. Pod warunkiem, że klient rozumie, że ta dekorelacja powoduje, że te aktywa mogą rok, dwa, trzy nie pracować, no bo niektóre nieruchomości czy fundusze private equity dopiero przy sprzedaży pokażą zysk i pod warunkiem, że klient zaakceptuje fakt, że większość tych inwestycji są mniej płynne niż te, do których jesteśmy przyzwyczajeni.
My jesteśmy w troszkę innej sytuacji, bo wracając do mojej prezentacji wcześniejszej, mamy na dzień dzisiejszy szerokie spektrum inwestycji, również alternatywnych, w tym też takie, które są dostępne przez fundusze, czy też złoto e, takie fizyczne, które możemy dzisiaj kupić, a w piątek, w piątek sprzedać. Natomiast jeżeli mówimy o tych dużych private equity, private debt, e, nieruchomości, to mówię jak najbardziej. Klient świadomy powinien to mieć w portfelu. Nie bez powodu fundusze wieczyste, kapitały żelazne największych fundacji typu Cambridge, Stanford i tak dalej mają polokowane dwadzieścia do trzydziestu procent w tego typu inwestycjach, bo jeżeli spojrzymy na to w ten sposób, że ja chcę zarabiać nie tylko za rok, ale również za pięć, za dziesięć, za piętnaście lat i wiem, po prostu wiem, bo to jest statystyka, że te, że te klasy aktywów zarabiają, no to trochę głupio ich nie mieć, nie? Krótko mówiąc, jeżeli myślimy w perspektywie trzech do dziewięciu czy dwunastu miesięcy, no to pewnie jest trudno mieć takie prawdziwe rozwiązania alternatywne. I już Michał, kończąc, bo, bo pewnie wszyscy są już też głodni, krótko mówiąc, to jak, jak to rozpocząć, tak? To jest dla mnie akurat najprostsze, bo jeżeli ktoś nie ma dzisiaj w ogóle, to wprowadzenie trzech procent do portfela jest dużo lepszym rozwiązaniem niż właśnie to nieposiadanie w ogóle tego, tak? A potem jeszcze lepszym jest pewnie pięć i dziesięć, a być może piętnaście. I jest duże prawdopodobieństwo, że klient, któremu wprowadzimy do portfela trzy czy pięć procent, jak on się przekona, że to pracuje w taki, a nie inny sposób, on się tego nauczy, to bardzo chętnie zainwestuje w to więcej. I jeszcze ostatnia rzecz z mojej strony, nie? Bo też przez bardzo wiele lat pracy z doradcami w różnych instytucjach pojawia się taki wykręt, taki, tak, wykręt chyba to jest dobre słowo, że ja nie chcę tego zaproponować klientowi typu, nie wiem, nieruchomość, fundusz private equity i tak dalej, i tak dalej, bo klient to wyjmie z funduszy i ja to stracę, bo tam mogę coś robić, a tutaj będzie to jednorazowo na osiem lat i to jest zamknięte. Moim zdaniem to jest jakby teza absolutnie błędna na samym początku, dlatego że ja od trzydziestu lat uważam, i to mi się nie zmieniło, wiele rzeczy mi się zmieniło, ale nie to, że jeżeli klient zobaczy, że my dbamy o niego, to on nam przyniesie dodatkowe aktywa, on nam przyniesie dodatkowe rekomendacje. A jeżeli w drugą stronę zobaczy, że my bardziej dbamy o swój portfel niż o klienta, to jest szansa, że pójdzie gdzie indziej.